Siemaneczko, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony Jajalus G T M i tak będę przez jakiś czas zastępował Spiralusa. Spiralus doznał pewnego rodzaju wypadku, incydentu i przez jakiś czas będzie niedostępna. Jeżeli jesteście ciekawi, co się stało, yy, zobaczcie teraz. Także jeżeli już wiemy co i jak z prowadzącym, intro i lecimy. W dzisiejszym filmie postaram się wam krótko opowiedzieć, co się dzieje i jak się przygotować do bety Diablo cztery. Jeżeli oglądacie ten materiał w dniu premiery, to znaczy, że mamy środę, a w najbliższy piątek, siedemnastego marca, ruszają yy, zamknięte beta testy gry. Opowiem wam teraz, jak to będzie dokładnie wyglądało, jak się przygotować, czego się spodziewać oraz y, jakie zmiany mogą być wprowadzone względem tego, o czym y, słyszeliśmy od twórców wcześniej. Pierwsza rzecz. Informacje ogólne. Dla przypomnienia, bo o tym już mówiliśmy wcześniej, będą dwa tygodnie beta testów. Pierwszy, yy, który ruszy już teraz od piątku, od siedemnastego marca, od siedemnastej czasu polskiego, będzie można dostać się i zagrać przez trzy dni zamkniętą betę Diablo cztery. Zamknięta beta jest tylko dla twórców, influencerów, wybranych osób oraz dla każdego, który kupił wcześniej przed, przed rozpoczęciem tych beta testów preorder na dowolną wersję. Na dowolną wersję to znaczy, że wystarczy kupić tą najtańszą, pomijając fakt, że nawet najtańsza kosztuje sporo, bo to jest aż sześćdziesiąt dziewięć euro, um, ale tak wystarczy tą najtańszą kupić, żeby uzyskać dostęp do gry. Teraz wiele osób pytało mnie w komentarzach, jak wygląda sprawa yy, z preloadem. Mianowicie preload nie będzie od, dopiero odblokowany w piątek o siedemnastej, żeby im serwery padły. Raczej myślę, że możemy się tego spodziewać jakieś dwa trzy dni przed, także możliwe, że w momencie, kiedy już oglądacie ten film i macie wykupiony preorder, albo wykupicie go na przykład za chwilę, to pojawi wam się w waszej Battle necie opcja, żeby betę pobrać. Także polecam sprawdzać, polecam sprawdzać też maila, bo możliwe, że jeśli macie niezablokowany newsletter blizzardowy, przyjdzie do was informacja z powiadomieniem, że preload jest już dostępny. Teraz po pierwszym tygodniu zamkniętej bety, dokładnie tydzień później, pojawi się dostęp do Open Bety, do której będzie miał dostęp absolutnie każdy. Wszyscy, którzy będą chcieli w grę zagrać, którzy będą chcieli ją zobaczyć, będą mogli to zrobić. Dojdą wtedy dodatkowe postaci, e, takie jak Druid i Nekromanta, ponieważ w pierwszym tygodniu będzie tylko Barbarzyńca, e, Rogue i Mag. I wtedy no spodziewałbym się dużych kolejek, bo raczej będzie to mocno techniczny stres test, także no uszykowałbym to się tutaj w taką no, no cierpliwość i odpowiednią dozę tej cierpliwości, żeby być gotowym na, na jakieś kolejeczki. Punkt kolejny. Jak się przygotować? No, drodzy Państwo, standardowo jaki gracz, jako gracz powiedziałbym, że warto sobie przygotować dużo napojów, e, jakichś tam energetycznych, Coca-Coli i innych rzeczy, chociaż pomijając fakt, że jest to niezdrowe, e, przekąseczki, piżamki i inne wygodne rzeczy, bo będzie nas czekał kozacki weekend grindowania. Ale tak zupełnie serio. Warto się zapoznać z różnymi filmami, na przykład tymi, które są u nas na kanale, gdzie opisuję poszczególnie mechaniki gry, klasy postaci, rozwój, żeby mniej więcej wiedzieć, czego się spodziewać i, i, i jakby w jakim kierunku pójść, żeby też no, nie siedzieć w tym menu głównym, nie zastanawiać się pół godziny, co mam zrobić, jaki poziom wybrać, albo jaka postać jest dla mnie, także to jest jedna rzecz, na którą warto się przygotować. Kolejna rzecz, sprawdźcie, czy macie odpowiednią ilość miejsca na dysku i czy wasz komputer spełnia zalecane wymagania. W tej chwili na ekranie wyświetlają wam się minimalne wymagania sprzętowe do Diablo. Jeśli je spełniacie, będziecie mogli komfortowo, ale bez fajerwerków w Diablo sobie zagrać. Także upewnijcie się, że wasz komputer no, ogarnie. Myślę, że powinien, bo te wymagania naprawdę nie są jakieś wygórowane i że macie odpowiednią ilość po-, pojemności na dysku. No i tak, to jest rzecz, która no, myślę, że w dzisiejszych czasach jest oczywista, ale pragnę przypomnieć, że Diablo cztery wymaga stałego połączenia z internetem. Kolejny podpunkt. Eksperymentuj. Nie bój się niczego, od tego są bety. Nie bój się popełniać błędów, nie bój się grać po swojemu. Wiele osób mnie pytało, o jak powinienem przygotować postać, w co pójść, co robić najpierw. No słuchajcie, od tego jest beta, żeby sobie przetestować wszystko. Dla twórców oznacza to sprawdzenie, jak gra działa, um, jak sprawdzają się systemy i mechanizmy, które, które zostały prowadzone, a dla nas, dla graczy jest okazja, żeby przetestować bezstresowo yy, grę na takim etapie, jak zostaje nam udostępniona i możemy w niej robić absolutnie co nam się podoba. Dlaczego nie musimy się niczym przejmować? Ano dlatego, że progres po, po beta testach zostanie całkowicie zwipe'owany, co powinno być chyba dla każdego oczywiste, bo na premierę gry y, będziemy zaczynać wszystko na świeżo, wszystko od nowa, żaden progres nie przychodzi, nie przechodzi dalej. Natomiast jeśli będziecie grali w zamkniętą betę siedemnastego i tydzień później w otwartą, to progres z zamkniętej do otwartej bety już przechodzi. Jeżeli pytacie mnie, co warto zrobić, tak jak mówię, warto się pobawić grą, bezstresowo y, porobić różne fajne rzeczy, właściwie robić wszystko, na co macie ochotę. Przypomnijmy, że dostępnie będzie w becie jedynie pierwszy akt, ale za to cały z wszystkimi możliwymi, możliwymi e, aktywnościami oraz maksymalnie dwudziesty piąty level, jeden, e, jeden world boss, E, no i właściwie tyle i te trzy klasy postaci, o których wspomnieliśmy wcześniej, czyli barbarzyńca, e, rogue i, e, i, i czarownik, bądź czarownica. Um, także ja polecam absolutnie przetestować wszystko na maksa. Jeżeli starczy wam czasu i możecie sobie pozwolić, czego wam życzę, żeby cały weekend spędzić z Diablo, e, wylewelujcie sobie każdą postać, porozdawajcie skille, nie bójcie się tego, że źle zbudujecie postać, albo że jakieś tam złe itemki dobierzecie, albo coś, właśnie bawcie się, testujcie, róbcie jak najwięcej rzeczy, żeby też jak najlepiej się z grą zapoznać, żeby mieć jakby też lepszy ogląd, e, lepszy ogląd na to, co, e, co będzie się działo w pełnej wersji, albo może już tutaj wam się uklaruje w głowie jakiś build, na przykład, o dobra, tym grałem, to mi się nie podobało, to było ciekawe, to już na przykład wiem, że bardziej będę się bawił w taki czy inny sposób w pełnej wersji, na przykład zamiast barbarzyńcy będę sobie grał, nie wiem, magiem albo nekromantą. Także moja rada, bawcie się, nie bójcie się podejmować złych decyzji, od tego jest ta, ta beta i tak nie niesie to ze sobą żadnych konsekwencji, także yy, jakby śmiało, zaszalejcie. Kolejnym podpunktem, o który bardzo bym was yy, yy, prosił, jakby w imieniu swoim i gdyby Blizzard to słyszał, pewno w jego imieniu również, czyli dzielcie się swoją opinią. I tutaj y, zaznaczam, zanim ktoś mi powie, ha, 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 mówi to pewnie tak, bo chce się podlizać Blizzardowi. Nie. Dzielenie się swoją opinią podczas beta testów, no, powinno być niejako e, też obowiązkiem każdego, ale jest to również w naszym interesie. Dlaczego? Już tłumaczę. Twórcy, tworząc beta testy otwarte, zamknięte, chcą zobaczyć, jak ich gra reaguje na większe obłożenie graczy. Jak gracze reagują, jak im się podoba to, co twórcy stworzyli, bo im większe grono osób, tym większa ilość opinii. I teraz dostarczając informacje twórcom o tym, co nam się podoba, bądź nie podoba, co działa, a co jest na przykład jeszcze zepsute, no bo to też ma prawo y, się zdarzać, sprawiamy, że mamy większe szanse na to, że produkt w finalnej wersji premierowej będzie pozbawiony błędów bądź mankamentów, które nam przeszkadzają. Nie warto trzymać dla siebie takich opinii i marudzić tylko z kolegami na Discordzie. O stary, grałem, ale to było słabe. O Jezu, jak mnie to wkurza. Jak powiecie to waszemu koledze Tomkowi i koleżance Kasi, nic to absolutnie nie zmieni, oni nie mają na to żadnego realnego wpływu. Ale jeżeli będziecie submitować bugi, jeżeli wyślecie opinię do Blizzarda, jeżeli napiszecie na oficjalnym forum Diablo cztery informację, że to mogło być takie, to by lepiej działało tak, to jest spora szansa, że trafi to do kogoś w szefostwie Blizzarda, który będzie faktycznie odpowiedzialny za to, żeby jakieś realne zmiany wprowadzić. I dzięki temu możliwe, że finalny produkt, który my wszyscy otrzymamy, za który no, płacimy sporo pieniędzy, będzie maksymalnie idealny i pozbawiony błędów oraz kompromisów. Także w naszym interesie graczy i fanów Diablo, dzielcie się swoją opinią z twórcami, zgłaszajcie bugi, i podejdźcie do tego też w miarę poważnie. Myślę, że nawet takie piętnaście minut przerwy na zgłoszenie jakichś rzeczy, czy podzielenie się opinią dobrze zrobi w ramach przerwy między kolejnymi partyjkami slashowania i killowania potworów. No i tutaj dochodzimy do ostatniego, najważniejszego <laughs> punktu yy, yy, takich porad. Graj ze streamerem, a dokładnie zagraj z wujem. Jak możecie się łatwo domyślić, cały weekend od siedemnastego będę ostro grał w Diablo cztery w betę. Stream ruszy już najbliższy piątek o godzinie szesnastej trzydzieści. Im więcej was przyjdzie, tym więcej fajnej rzeczy będziemy mogli porobić razem. Możliwe, że będę też miał dla was jakieś tam drobne, fajne niespodzianki lub gadżety do rozdania przez ten weekend betowy. Także ja bym tego nie przegapił. A poza tym zawsze weselej robić coś ekipą. Także przychodźcie, wpadajcie, oglądajcie, dzielcie się ze mną swoimi opiniami. U nas na streamie zawsze fajna atmosfera. Także możliwe, że Szymon teraz pokazuje jakieś fragmenty ze streamów. A jeśli nie, to koniecznie zajrzyjcie na mojego Twitcha i nawet jak mnie nie ma, obejrzyjcie jakieś past broadcasty. Może akurat spodoba wam się atmosfera i to nasze specyficzne poczucie humoru. Mamy super ekipę na live'ie, ale przede wszystkim no, Diablo cztery, pomimo że jest stworzone z myślą o tym, że można grać jakby jednoosobowo i całe doświadczenie diablowe przeżyć właśnie samemu, no to sporo kontentu fajnie się też podejrzewam, a nawet nie podejrzewam, bo wiem, um, robi z kimś. Także ja planuję na pewno się pobawić i wycisnąć z tej bety tyle, ile się da, nie tylko godzinowo, ale też kontentowo i właśnie też pobawić się z innymi, zobaczyć, jak wyglądają trady, nie trady, może jakieś taksi, może przyjdzie do mnie jakiś uber kozak, bo wśród was jest jakiś no mega dokokszony ziomek, który no godzinę po becie będzie już miał wszystkie postaci na dwudziestym piątym, kozak przedmioty i powie, chodź Spiral, wykeruję cię. Także będzie super po prostu. Także no, no zapraszam, zapraszam. No ja się już nie mogę doczekać, wiecie dobrze, że jaram się diabełkiem, jestem normalnie, ach, aż, aż się trzęsę i mi ciepło, także słuchajcie, dwa dni, tyle zostało, mamy dzisiaj środę, dwa dni, yy, dwa dni lecą i zaczynamy betę. Oczywiście będę grał też w tym weekendzie, gdzie będzie, będą otwarte beta testy, czyli tydzień później, ale mówię, piątek zaczynamy i mam nadzieję, że razem ze mną będziecie gotowi, a te parę rad, które wam dzisiaj sprzedałem, pomogą się wam optymalnie przygotować do, że tak powiem, no do, do grania. No co, no będziemy grali, będziemy się super bawić. Dobra, słuchajcie, ja lecę, bo sam muszę się przygotować, uszykować wszystko. Yy, I cóż, widzimy się już niedługo, yy, mam nadzieję w kolejnym materiale, albo na Twitchu, na który serdecznie zapraszam, na moje streamki. Koniecznie zostaw łapkę w górę, jeżeli film ci się podobał, łapkę w dół, jeżeli nie, ale yy, no najważniejsze, zasubskrybuj i daj znać w komentarzu, czy będziesz grał w betę, czy wpadniesz i, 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 i w ogóle co tam u ciebie. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć.